Siemaneczko, w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku na wstępie tego materiału zostawcie łapkę w górę, suba oraz komentarz i hashtag nowy traktor, a wam przypnę serduszko i co? Przechodzimy do kolejnego odcinka. Ogólnie ten traktor to jest nowy nabytek, bo go kupiłem. Bo nagrywałem odcinek, go kupowałem dwa razy, bo nie zapisywałem gry i zapisałem w końcu i skasował się mi odcinek. I wraz z tym rozrzutnikiem go kupiłem. Kupiłem i z przyczepą, ale przyczepy już nie będę pokazywał. Dobra. W dzisiejszym odcinku będą prace pożniwne. Będziemy... Coś będziemy czekać, zrobię sobie lekkie cięcie. Dobra, jestem znowu, jedziemy. Ten traktor będzie latał z siewnikiem. Ten mały z rozsiewaczem, a tego traktorka sobie weźmiemy do talerzówki. Także cofamy. Ten mały musimy odjechać. Teraz przesiądziemy się do tego. Cofamy. Zapinamy. Dobra, i jedziemy. Jedziemy. Jedziemy na pole i puścimy sobie pracownika, bo pracownicy są u mnie i będą tu, będzie tutaj jedno pole zrobimy, to pole zrobimy, ale tam sobie puścimy pracownika. Tak samo będzie ze wszystkim. Dzisiaj może sobie jeszcze łąkę skosimy. No dobra, tutaj sobie tak zrobiłem, podniesiemy lekko. Przecinamy się przez środek. O, równiutko. Puściłem sobie na GPS-a. GPS-a wyłączam. Tutaj sobie walnimy poprzeczniak. Podnosimy lekko. Tu sobie zrobimy poprzeczniaka i będziemy jeździć tak. To widzicie jak zaraz. Tutaj sobie zrobimy poprzeczniak jeszcze. Dobra, jedziemy. Dosyć to szybko idzie, ale przydałby się jeszcze większy. Nie ma co ukrywać. Talerzówkę też będziemy robić, ale kultywator by się przydał. Albo brony talerzowe. To by taką robotę, brony mechaniczne taką by robotę robiły z 10-metrowe są. 10 minut i to pole zrobimy, nawet mniej.
A ten traktor fajnie chodzi, fajnie się spisuje. Teraz to jest główny ciągnik. Myślę, że on przejmie teraz wszystkie prace. Czyli większość prac przejmie. No bo główny ciągnik to główny ciągnik. To jest teraz największy, nie ma co ukrywać. Mamy te trzy ciągniki, no ale radę dają, nie? Teraz zbieramy, mamy kupione, teraz zbieramy na przyczepę. Przyczepę chyba mogę już kupić, ale nie wiem. Zobaczymy, czekajcie. Zobaczymy, ile ta przyczepa kosztuje. Ta przyczepa kosztuje 110 tysięcy. No to będę mógł ją kupić. Kupimy przyczepę. <clears throat> Kupujemy po kolejne pole. Po co to podnoszę, jak tak podnoszę? I kupujemy później nowe nabytki. Myślę, że na nowe pole szybko uzbieram. Ja się zastanawiam się, czy kupić teraz nowe pole, bo patrzcie się. Czekajcie, nie tu. To pole kosztuje 120 tysięcy, czyli na to pole szybko uzbieramy. To też kosztuje 120 tysięcy i właśnie, ale kupię przyczepę, myślę. A tu sobie puścimy pracownika. Weźmiemy sobie tego traktorka i pojedziemy sobie nim na sklep po nową przyczepę. Jeszcze miniaturkę muszę zrobić. Ale to... Dobra, jedziemy sprzedać tą przyczepę. Także ja jak jadę na sklep, to widzimy się później. Dobra, ja sobie już dojeżdżam na sklep. Dojechałem sobie, dobra. Odpinamy, podjedziemy trochę do przodu, wchodzimy do sklepu. To przechodzimy na przyczepy. Tą przyczepkę sprzedajemy za 11 250 zł. Sprzedajemy. Mamy 145 tysięcy. Kupujemy tą przyczepę, no wiem, że to będzie brzydko wyglądało, no bo ta przyczepa, nie ukrywam się, za dużo do tego ciągnika. Zresztą chyba za dużą kupiłem tą przyczepę jak na początek, ale dobra, trudno. Mogę kupić inną przyczepę, bo ta chyba jest za duża, wiecie. Czekajcie, to kosztuje 89, kosztuje 60. Mogę kupić dwie takie.
To jest głupie, widzowie, że się nie da spinać przyczep w tym farmingu. To tak to by sobie spinałem tam, kupiłem sobie te dwie zielone, to spinałbym sobie. Ale myślę, że no nie wiem, mi się wydaje, że ale dobra, za dużo to za dużo, ale myślę, że będzie. Jedziemy sobie. Panie, to ty dla mnie spójrz. Dobra, jedziemy. No jedzie, bo ma ciągnik ciężko, bo 20, 30 na godzinę. Ale tak jak mówię, z tą przyczepą będzie jeździł ten wielki ciągnik, wielki. I ten główny, co jest teraz, pociągowy. Napiszcie w komentarzu ogólnie, jaką chcielibyście jeszcze grę, bo może wleci nowa gra na kanał, ale nie wiem, zobaczę jeszcze. Dojeżdżamy prawie już na gospodarstwo. Tak, tam pracownik zrobił. Tą przyczepę odepniemy na razie na środku tutaj, no na środku tutaj na podwórku. Jak sąsiad wyjdzie, kurwa, tutaj kupię taką przyczepę. To odepniemy na razie tutaj, albo nie stoi tak. O, my sobie składamy sobie, jedziemy. Ale ma warto ten cień. Tak on mi się strasznie podoba. No mówię, widzowie, jak go pobrałem. Zakochałem się w nim po prostu, no. Piękny jest, no. Te dźwięki, no obciążnika jeszcze, ale nie będę dźwigał takich wielkich ciężarów, żeby coś, żeby czegoś nie podniósł, nie? No czy ja się teraz tu, widzowie, zmieszczę? To jest pytanie. To jest pytanie. Ale powinien się zmieszczyć. Dobra. Zajeżdżamy, o. Odpinamy. Nie, co ja zrobiłem? Dobra. Tego sobie odepniemy. Weźmiemy go do siewnika. No bo ten ciągniczek sobie daje, nie ukrywajmy. Nawet ten mało sobie daje radę. Dobra. Jesteś ubogim człowiekiem. Dobra. Zajeżdżamy tutaj, puścimy sobie pracownika.
Dobra. Puszczamy pracownika, jak się to zasieje. Bierzemy tego byczka, bierzemy sobie, zapinamy do tej przyczepy, uwidzimy, jak on się będzie komponował tą przyczepą. Nie, no ładnie wygląda. A, no i 4 na godzinę więcej jedzie niż tamten. Dobra, odpinamy. Odepniemy, myślę, że ją odepniemy chyba tutaj, jak stała ta stara, wiecie, poprzedni. Tutaj chyba będzie dobrze, nie wiem. Tam by mi przeszkadzała. A tutaj będzie dobrze, myślę. Dobra. Ten mały, on będzie teraz przy nawozach latał cały czas. Dobra, weźmiemy sobie tego traktorka. Jedziemy. Podepniemy kosiarkę. Bo wiecie? Skosimy sobie w tym odcinku połowę łąki. Ile nam się uda, to się nam uda i w kolejnym odcinku sobie dokończymy. Ogólnie ja też nagrywam na bieżąco odcinki, bo nie mam żadnych odcinków. No i zablokuję się. Nie. Nie mam ponagrywanych żadnych odcinków, widzowie. Dobra. To sobie przejdziemy na GPS, żeby to równo w miarę. Żeby to w miarę równo zrobić, no wiecie sami jak to. Mamy już 11 minut odcinka, także jeszcze takie 3 minutki prawie skosimy tą łąkę. Myślę, że będzie odcinek trwał. Ogólnie myślałem też nad zakupem większej kosiarki, ale to wyjdzie wszystko, bo wiecie, w ogóle więcej łąk dojdzie. Po żniwach, no te pieniądze jakie będą, takie będą, ale chcę na razie dokupić tamto pole. Myślę, że będę kupował no, nabytki, jeszcze łąkę chcę, będę chciał kupić. Bo wiecie, no i większą też kosiarkę, no bo tą kosiarką, no to zanim to wiecie, widzicie, że to dużo schodzi, a tak to sobie przejadę.
Raz, dwa, trzy, moment, ciach, ciach, ciach. Może w nowym odcinku już zakupimy nową kosiarkę. Kto wie. Wie. I już widzicie, no trochę szybko słyszę, bo zależy też jakie pole i ogólnie. Dobra. No to. On już zasiał. Kończymy już i będziemy odpinać, bo ten ciągnik będzie... No, za mało. Dobra, kupujemy do niego kosiarkę. Czekajcie, dobra. Dobra, ile ta kosiarka kosztuje? Teraz pytanie. Wchodzimy sobie w kosiarki. W kosiarki. Dobra, mamy tutaj kosiarki. Ta kosiarka kosztuje 44 tysiące. Za tą weźmiemy 11 250. Także możemy teoretycznie, no kupimy to, myślę. Będę myślał nad zakupem tego. Później potingerka może kupię. Dobra. Dobra, a także w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się odcinek podoba, zostawcie łapkę w górę, suba i co? Zapraszam na kolejny odcinek. Także na razie, cześć, trzymajcie się.